Wybacz im, nawet jeśli nie przepraszają. Julian Casablancas. Lubię przesłanie pana Cogito, autorstwa Zbigniewa Herberta. Jest tam taka fraza: i nie przebaczaj, zaiste nie w twojej mocy przebaczać w imieniu tych, których zdradzono o świcie. Nie żyłem w tamtych czasach. Nie donosiłem i nic nie wiem o tym, by moja rodzina donosiła. Podobnie, nigdy nie miałem wizyty milicji o poranku, rodzice trzymali się z dala od polityki. Jednak zawsze to ja musiałem przepraszać. Nie rozumiałem tego, czemu, bo w wielu przypadkach uważam, że miałem rację. Bo musiała być racja. I musiała być po czyjejś stronie. Najlepiej po mojej. W małżeństwie nie chodzi o sprawiedliwość, kto miał rację, a kto jej nie miał, powiedział na naszym ślubie ksiądz. W małżeństwie chodzi o to, żeby było dobrze. Z żoną spędziliśmy już prawie 20 lat. Nie kłóciliśmy się, w rozumieniu rzucania do siebie przekleństw, ciskania talerzami czy czym innym. Mamy sprzeczki, mamy trudne tematy. Pamiętamy wtedy o dzieciach z piaskownicy, one się pokłócą, a chwilę potem wracają do zabawy, bo o sprawiedliwość, tylko dobrą zabawę. Można przebaczyć, gdy nie szuka się winy.